Za nami ferie zimowe. Dzięki wsparciu Fundacji Jastrzębskiej Spółki Węglowej dzieci ze Świerklan mogły brać udział w wyjazdach na narty do Istebnej.
Organizacyjnie to jest w ogóle obłęd jakiś, to jest duże logistyczne wyzwanie, powiem szczerze, ponieważ my poza tym, że otrzymaliśmy duże wsparcie z fundacji, dzięki czemu mamy zapłacony przejazd, dzięki czemu dzieci otrzymują darmowe karnety, dzięki czemu dzieci mają wyżywienie na miejscu, także w zasadzie ten wyjazd dla nich jest praktycznie całkowicie sfinansowany. No to wszystko dzięki fundacji, wiadomo, ale ponieważ takie było duże zainteresowanie, że przyznam szczerze, że po pierwszym dniu, jak było ogłoszenie, to ja myślałam, że naprawdę nas z krzesłami wyniosą z biura, więc tak z wójtem, panem Tomaszem Pieczką, tak żeśmy przedyskutowali. W ciągu pięciu minut padła decyzja, okej, GOKiR dokłada, czyli tak naprawdę jeszcze raz tyle dzieci wysyłamy na narty, czyli połowa GOKiR, połowa fundacja i piękne ferie wyszły.
A w feriach mogły wziąć udział wszystkie chętne dzieci z terenu Świerklan, które były bardzo zadowolone z możliwości wyjazdów i aktywnego spędzenia czasu.
Jest bardzo fajnie, trenerzy są mili, umią uczyć, a do tego fajnie się zjeżdża.
I przede wszystkim można trochę aktywnie te ferie spędzić, no nie musicie w domu siedzieć.
Tak, tak. Jest na pewno fajnie. Ym, os- y, no w poniedziałek tutaj przyjechaliśmy, no i od poniedziałku no już umiem zjeżdżać teraz, już coraz lepiej mi idzie. No i tak mi się spodobały narty, że y, zastanawiam się nad kupnem.
Jest bardzo fajnie, super, bo można spędzić super czas, na tym zjeżdżać i się uczyć i aktywnie być na dworze.
Bardzo mi się podoba i cieszę się, że można spędzić tak aktywnie ferie.
To jest y, coś, bo przynajmniej tu można sobie pojeździć, pospędzać trochę czasu sami.
Ważną rolę wyjazdów podkreślają także rodzice.
Dzieciom się bardzo podoba, także cenowo też to wyszło super, także my, rodzice, jesteśmy zadowoleni z tego osobiście. O, mój syn pierwszy raz na nartach, także on jest zadowolony, także przypuszczam, że w przyszłym roku też pojedzie.
Dzieci na miejscu korzystały z wiedzy i wsparcia instruktorów narciarstwa.
Ruch na świeżym powietrzu jest po prostu bezcenny, także czy oni będą lepiej jeździli, czy, czy, czy troszkę gorzej, wszyscy po prostu pracują na świeżym powietrzu i, i to jest dla nich najlepsze w tej sytuacji. W tej dobie pandemii, kiedy większość czasu nawet W F-y były ograniczone, znaczy tylko w formie online, nikt z tego nie odda, co ruch na świeżym powietrzu, także pochwała tutaj dla rodziców, że, że podjęli się takiego wyzwania, że wysłali swoje dzieci, może niektóre po raz pierwszy w życiu, na taką formę wyjazdową spędzania czasu wolnego w górach.
y, gdzie mają spokojną głowę, mogą zająć się swoimi obowiązkami domowymi czy tam zawodowymi, a ich dzieci są naprawdę dobrze zaopiekowane i, i aktywne, y, aktywnie potrafią spędzić tutaj ten czas ferii.
Dzielimy je oczywiście na grupy odpowiednie, dzielimy je względem umiejętności. Szkolimy od początku, także wszyscy kiedyś zaczynaliśmy, także my również. Wiadomo, czym mniejsza grupa, tym te efekty mogą być szybsze. Natomiast standardowo mamy grupę od pięciu do dziesięciu osób. Ta grupa faktycznie jest liczna, ale jest bardzo sympatyczna, chętna do nauki, dobrze zorganizowana. Dzieci są chyba najlepszą jakby reklamą tego, podsumowaniem chcą, tak? Czyli przyjeżdżają, przyjeżdżają tu kolejny raz, cieszą się, już się nie mogą doczekać. Za chwileczkę zaczynamy, także wszystkie już się niecierpliwią. Także jest to wszystko, słuchają się, także sama przyjemność z takimi dziećmi pracować.
Dzieci ferie w sposób aktywny dzięki wsparciu Fundacji Jastrzębskiej Spółki Węglowej spędziły także z Mosirem w Jastrzębiu-Zdroju.
To jest grupa dzieci, które uczestniczyły w warsztatach pięć energetycznych dni dzięki Fundacji Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Mamy tutaj dwadzieścia pięć naprawdę rozbrykanych dzieci, ale naprawdę dzisiaj możemy powiedzieć, że dzieci się naprawdę fajnie bawiły. Wróciliśmy dzisiaj z Fly Parku, byliśmy na Kuligu, dopisała nam pogoda, byliśmy w kinie, na lodowisku, także takich atrakcji było naprawdę sporo. Oprócz tego jakby w ramach naszych działań podczas ferii było bardzo dużo innych rzeczy. Mieliśmy lekką atletykę, mieliśmy zajęcia boksu, warsztaty boksu, mieliśmy warsztaty piłkarskie, karate. Naprawdę można było się sporo poruszać i sporo zmęczyć na tych wszystkich zajęciach sportowych. Dzięki wsparciu, dzięki tej darowiźnie właściwie mogliśmy zorganizować dla tych dzieci te zajęcia. W zasadzie udało nam się zrealizować to, co chcieliśmy. Oprócz tego, że dzieci uczestniczyły w fajnych zajęciach, że mogły pojechać na wycieczkę do Fly Parku i to wszystko zostało sfinansowane w większości dzięki darowiźnie. Dzieci dostawały również posiłek, mieliśmy obiad, za chwilę będziemy jedli. Dostały pamiątkowe medale, plecaczki, także myślę, że naprawdę dużo, bardzo dużo dzięki fundacji te dzieci sobie spędziły tutaj fajnie czas.
Bardziej się podobało, jak układaliśmy puzzle i y, jazda na łyżwach, bo sama trenuję hokej.
Najbardziej mi się podobały trzy rzeczy. Lodowisko, flypark i jeszcze mieliśmy, będziemy mieć zaraz eksperymenty i jeszcze malowanie na folii, ale ogólnie to mi się najbardziej podobał flypark.
Fundacja Jastrzębskiej Spółki Węglowej wspiera także Państwową Szkołę Muzyczną imienia profesora Józefa Świdra w Jastrzębiu-Zdroju.
Współpracujemy z Fundacją Jastrzębskiej Spółki Węglowej już drugi rok. Pozyskaliśmy środki z fundacji na zakup instrumentów małych dla dzieci, które rozpoczynają pierwszy etap edukacyjny w naszej szkole. I w tym roku pozyskaliśmy środki na zakup instrumentów troszeczkę większych, służących dzieciom starszym w takim okresie przejściowym pomiędzy zakupieniem małego instrumentu, a już właściwego.
Sama szkoła posiada bardzo szeroką ofertę edukacyjną.
Mamy około dwieście czterdzieści uczniów uczących się na dwóch stopniach. To są dzieci, które będą się uczyły sześć lat lub cztery w stopniu sześcioletnim właśnie, czy w, w cyklu sześcioletnim. To są maluszki od, zaczynające naukę od mniej więcej szóstego roku, siódmego roku życia. Mamy taką ofertę edukacyjną dla troszeczkę starszych dzieci, również tą podstawową. Tutaj dzieci kształcą się cztery lata, w wieku jedenastu dwunastu lat zaczynają naukę i mamy ofertę edukacyjną dla uczniów, którzy już potrafią grać na instrumentach. Jest to drugi stopień zakończony dyplomem, czyli taką muzyczną maturą, która upoważnia adeptów sztuki do zdawania egzaminów na uczelnie wyższe.
A instrumenty dofinansowane przez Fundację J S W już wybrzmiewają na oddanej do użytku nowoczesnej sali koncertowej, znajdującej się w sąsiedztwie szkoły muzycznej. Jest to budynek wyjątkowy pod wieloma względami.
Myślę, że najistotniejszym elementem jest to, że jest to sala dla szkoły muzycznej, czyli sala, która ma być w miarę uniwersalnym instrumentem, który szkoła muzyczna po pewnym czasie opanuje, tak jak każdy instrument inny, na którym muzyk gra, a równocześnie to, że cały ten budynek został wybudowany za raptem dwadzieścia milionów złotych. Wydaje nam się, że zarówno jakby architektonicznie, a, a ja mogę tylko powiedzieć akustycznie, to jest naprawdę za te pieniądze wybudowanie tej klasy budynku jest, jest majstersztykiem, że udało się to zrobić i myślę, że przez wiele, wiele lat szkoła będzie się cieszyła tą salą i, i możliwościami jej, jeśli chodzi o, i o akustykę, i o przestrzeń. Myślę, że każda sala jest wyjątkowa. To jest bardzo mała sala, tak? To jest sala z relatywnie małą widownią i z relatywnie dużą sceną jakby do tej widowni, bo właściwie powierzchnia sceny jest no prawie że porównywalna z powierzchnią widowni. W związku z czym jest to sala, która yy, jakby poprzez swoją wielkość, nie zagracie Państwo tutaj, nie wiem, koncertu na sto dwadzieścia osób pełnej orkiestry symfonicznej e, z chórem, bo oczywiście, znaczy można go zagrać, tylko on będzie brzmiał, wtedy będzie czuć, że sala jest za mała dla takiego składu muzycznego. Natomiast myślę, że jest to bardzo dobra sala dla, wielu rodzajów muzyki, którą szkoła będzie tutaj tworzyć, a jej zmienność akustyczna, czyli możliwości regulacji jakby akustycznej, pozwolą studentom, uczniom do, uczyć się jakby dostosowywać się do różnej akustyki w różnych przyszłych salach, w których będą grali.